Mówili, jedynie Kościół katolicki jest prawdziwym i jeśli mamy do czynienia z innymi religiami, to wtedy po prostu misjasz pójdzie do ludzi, aby im powiedzieć: mój drogi, błądzisz. Nawróć się do Pana Boga swojego, zresztą to jest zgodnie z rozkazem Chrystusem, idźcie na nawracajcie. Więc do tej pory stosunek do wszystkich niekatolickich religii było postaranie ich nawrócenia i ich prowadzić znowu z powrotem do Kościoła katolickiego. A teraz po prostu ten ekumenizm zupełnie inaczej przedstawi to. Otóż właściwie o nawrócenie nie ma mowy. Zamiast tego nastąpi ten to słowo dialog i znalezienie takiego wspólnego języka i takiego wspólnej płaszczyzny, kiedy możemy się spotkać. Te różnice po prostu będziemy jakoś tam to zostawić, będziemy nad tym dyskutować, a na razie będziemy to właściwie praktykować to wspólne. To jest bardzo właściwie sprzeczne z wiarą katolicką, ponieważ tutaj nastąpi niesamowita zdrada. Wyobraźmy sobie, mamy do czynienia bardzo konkretnie po prostu tutaj w tym obszarze z prawosławnymi. Pamiętam o rycerzu Niepokalanie z latów 30., kiedy święty Maksymilian Kolbe bardzo wyraźnie, bardzo mocno po prostu przedstawi, na czym polega ten właściwie ten schizmatycki, ta schizmatycka prawosławia. Jak to jest po prostu, jakie różnice są, aby postarać się i on woła o modlitwę i o starania i przede wszystkim o wszystko, aby tych ludzi do wiary katolickiej, do jedynej prawdy po prostu nawrócić, aby nie pozostali w ich błędach. Otóż w tym oto momencie właściwie nastąpi zupełnie inaczej. Jest to siostrzany Kościół i praktycznie według oficjalnych dokumentów Watykanu posoborowych nawet nie wolno po prostu tutaj starać się o ich nawrócenie. Nazywa się to prozelityzm. Jeszcze bardziej, jeśli myślimy na przykład o protestantyzmie. Jak to jest możliwe dla katolika? Wyobraźmy sobie, katolik ma po prostu wielki szacunek, wielką miłość do Matki Bożej, która jest naszą matką, która jest pośredniczką łask, która jest ta, która po prostu według świętego Maksymiliana jest drogą i jej objawień Fatymi drogą, która prowadzi nas do Boga, przez Maryję do Chrystusa. Oto protestantyzm to neguje. Dla nich Maria najczęściej jest taka zwykła kobieta, jeśli nie gorzej. I nie chcą po prostu słyszeć o ich maryjności. I wyrzucają i szkaplerz, i różaniec, i wszystkie te nabożeństwa Maryjne. To jest bardzo wielka różnica. Jeśli teraz stosunek do protestantyzmu już jest taki dialog, to wtedy to, co nas łączy, to jest Chrystus. A wtedy ja muszę się zachować wobec Niego, jakby Maryi nie było, jakby ona nie miałaby żadnej roli, bo mój drogi protestant tego nie uważa.
Jeszcze gorzej, jeśli chodzi po prostu o stosunek do innych religii niechrześcijańskich, na przykład judaizmu. Otóż deklaracja Nostra Aetate, jeden z tych dekretów wobec judaizmu po prostu postuluje niesamowite po prostu rzeczy do tej czas absolutnie niesłychane. Wynikiem tych właściwie zabiegów jest zwiedzanie samej głowy Kościoła po prostu w synagogach, co nigdy nie miało miejsca do tej pory. A nie tylko to, ale język, który tam jest używany, jest po prostu zupełnie sprzeczny z tym, co właściwie Kościół podczas 2000 lat powiedział. A mianowicie wyrażone w modlitwach Wielkiego Piątku podczas 2000 lat Kościół prosi o nawrócenie po prostu tych biednych Żydów, właściwie, którzy właściwie tak negują Pana Jezusa Chrystusa. Całkowicie. Otóż do tej pory słyszymy nieustannie z ust najwyższych pasterzy, kardynałów, mówią, my już nie chcemy nawrócić Żydów. Tak, to jest koniec. Nie ma tego wszystkiego. I to trwa teraz od 40 lat. Więc to jest zupełnie sprzeczne z tym, co do tej pory Kościół robi. Kościół jest misyjny. Kościół chce po prostu, aby ludzie poznali to jedyne objawienie Boże i wycofali się od tych wszystkich błędów. Nie, mówimy do Żydów, nie czekamy na innego po prostu nowego jeszcze Mesjasza. Nasz Mesjasz jest tylko Chrystus, do którego musicie się wrócić. Nie mówimy do protestantów, nie po prostu to, co wy myślicie. Nie ma trzech sakramentów, jest ich 7 i nie ma po prostu takiego bezpośrednio Chrystusa i nie ma roli Matki Bożej i wielu innych rzeczy. I w dalszym ciągu nastąpi jeszcze ten trzeci punkt i to jest właściwie tak zwany kolegializm albo demokratyzacja Kościoła. Otóż właściwie, aby prowadzić te wszystkie nowinki, można powiedzieć posoborowe, trzeba było zmienić strukturę. Do tej pory struktura była czysto monarchiczna. Papież dla całego Kościoła, biskup dla swej diecezji, potem pod nim właściwie jego struktura, kapłani i proboszczowie i tak dalej. I teraz jest zupełna zmiana. Papież otacza się swoją radą, synod, potem po prostu biskupi stracą ich zależność i są wprowadzone w wszechmogące, wszechpraktycznie władne konferencję episkopatu, która ta konferencja decyduje o wszystkim i to demokratycznie. Tak samo w niższym szczeblu decyduje praktycznie o życiu w parafiach, bardzo wielu na świecie, już nie proboszcz, ale rada parafialna. I stąd właściwie nastąpi ta demokratyzacja. Jeśli tutaj po prostu przegłosują biskupi na przykład w Ameryce Południowej, my przyjmujemy po prostu te nowinki, jeden poszczególny biskup nie ma mowy, jeśli wyraża sprzeciw, jest po prostu wyrzucony na po prostu emeryturę i kończy się jego mandat. Tak właściwie zostało to zrobione. I najgorsze ze wszystkich, wybaczcie, jeszcze nie koniec, to jest właściwie to, co w ostatnim W ostatnim dekrecie Gaudium et Spes jest bardzo wyraźnie przedstawione, to jest ten kult człowieka. Kult człowieka jako rozumiecie, to jest bardzo ważne, aby odtąd to wszystko zostało prowadzone jako tak. Kościół zawsze żył tym, być może starsze osoby pamiętają, kiedy misjonarze, kapucyni, jezuici przyszli do parafii z wielkim krzyżem misyjnym, na którym był napisany: zbaw swoją duszę, ratuj swoją duszę. I wtedy była mowa o piekle, o niebie, o zbawieniu dusz, o czyśćcu, o zadośćuczynieniu za grzechy. I przede wszystkim o tym, że człowieku, ty jesteś tutaj na ziemi tylko parę lat i potem wieczność cała. To jest życie człowieka na ziemi. Taki krótki okres. I w tym krótkim okresie możesz albo zbawić swoją duszę, albo potępić się, albo niebo, albo piekło. I w tym oto momencie są dwie możliwości. Masz po prostu ten krótki czas. Pan Bóg tobie daje łaski, daje prawdę, wszystko. Misjonarze na całym świecie mówią do ludzi: zbaw swoją duszę. Niedługo żyjesz na ziemi, albo potem wieczność cała. Bądź po prostu tym, który przyjmuje jednego prawdziwego Boga, który właściwie obiecuje nam prawdziwe szczęście. To jest Ewangelion, ta dobra nowina. Albo piekło, jeśli nie chcesz. Stąd właściwie ta wielka, wielka, że tak powiem, ten wielki entuzjazm wszystkich świętych. Czytaj żywot każdego świętego, który właściwie rozpoczyna z niepardonalną walką ze złem, wyrzuca to zło z pomocą Chrystusa i nabywa cnotę i uświęca się i robi niesamowite, piękne rzeczy na świecie. Zawsze mam przed oczyma mojego ulubionego świętego Maksymiliana, prawda, który taki gruźlik, który ciągle umierający, właściwie robił takie niesamowite rzeczy w takim krótkim czasie. Dla Pana Boga. Święty, prawda? To jest właściwie ten ideał. Żyli dla nieba i robili najwięcej na ziemi. Otóż teraz Sobór Watykański II i te wszystkie teksty mówią o jedności rodzaju ludzkiego, o budowaniu lepszego świata. Wszystkie te teksty już słyszeliśmy wcześniej. One wychodzą bardzo wyraźnie z jednego samego źródła. I to tym źródłem jest masoneria. I w ogóle masoneria o tym wszystkim nic nie ukrywa. Mówią bardzo wyraźnie, ekumenizm to rodziło się w naszych głowach. Liberalizm, wolność religii w naszych głowach. Gaudium et Spes to jest nasz po prostu, to jest nasz dokument, mówią. Prawda? I to jest po prostu straszliwe. I teraz rozumiecie, po Soborze Watykańskim II wszystko zostało zmienione według tych poruszanych po prostu kategorii. A teraz wyobraźcie sobie, jeśli wszystko się zmieni. No co? Liturgia. Zostało po prostu ten rytm mszy świętej, który był orientowany ku temu, aby człowiek miał tutaj przyjąć Pana Jezusa Chrystusa, odwiecznego Pana i Boga i Króla, z największym po prostu przyjęciem, na klęcząco przyjąć Go, Uświęcić się, prosić nieustannie o przebaczenie za swoje grzechy, o siłę, aby walczyć ze złem, z fałszywym. I przedstawiono mu podczas mszy świętej cała katolicka prawda. I przede wszystkim ta, że Jezus Chrystus jest jedynym Zbawicielem i te wszystkie łaski przychodzą z Jego krzyża, z Jego wszystkich ran i przebitego serca. I nie ma innej. Kościół tam, tradycyjny ustrój mszy świętej, całkowicie żyje dla nieba i walczy z piekłem. Żyje dla Chrystusa, walczy z diabłem, żyje dla Matki Bożej i walczy ze wszystkimi po prostu herezjami. I tutaj nastąpi właściwie też zmiana ducha kapłaństwa, zmiana ducha rodziny, zmiana wychowania dzieci, zmiana wychowania nowych przyszłych kleryków, zmiana wszystkich reguł zakonnych na całym świecie. To wszystko zostało gruntownie zmienione, ponieważ trzeba było prowadzić osiągnięcia Soboru Watykańskiego II. Nastąpił to i w 1970 roku papież Paweł VI po prostu mówił o samozniszczeniu Kościoła. Zamiast po prostu spodziewane wiosna Kościoła nastąpiła największa po prostu największy ten kryzys, o którym obecni papieże po prostu mówią. I teraz przedstawiłem wam tak samo historię, tak samo sedno tego kryzysu. I jeszcze mam 3 minuty, bo chciałem już wcześniej kończyć i wybaczcie mi, że tak się rozkręciłem, jak się mówi, ale proszę też uważać, że to jest temat rzeka i z góry powiem, że oczywiście poruszyłem tu, tam jakieś malutkie po prostu sprawy, ale jak najbardziej trzeba było to wszystko rozwijać w osobistych po prostu, można powiedzieć, zagadnieniach. Co to jest dokładnie ekumenizm, wolność religijna, sytuacja właściwie objawień Matki Bożej co do kryzysu w Kościele. Przede wszystkim i te wszystkie tematy. Nowa liturgia, przeciwności do starej i tak dalej. Ale przede wszystkim kończę po prostu z tymi środkami zaradczymi. Środek zaradczy oczywiście po prostu polega na tym, abyśmy znowu zachowali Panu Jezusowi wierność. To tyle. Abyśmy odchodzili od ideologii, które bardzo wyraźnie nie tylko są inne, nowe. Sobór Watykański II w swoich dekretach używa to słowo nowy, w tym sensie niebywały, nowe jak dotychczas nie było, 220 razy. Otóż nie te nowinki nas interesują i pomagają, nie tylko, że są nowe, ale też są przede wszystkim sprzeczne, wyraźnie sprzeczne z tym, co Kościół katolicki podczas 2000 lat przez wszystkich 260 poprzednich papieży, przez wszystkich świętych, bez żadnego wyjątku, przez wszystkich ojców i torów Kościoła uczyło. Więc jeśli tutaj znajduje się taki moment, że właściwie teraz wszystko jest inaczej, odwrotnie, to właściwie Kościół, który ma przecież nie tylko ostatnie po prostu 50 lat albo 2000 lat, nastąpi dla młodego człowieka, który na przykład Pójdę ewangelizować pogan albo protestantów w Łotwie albo Estonii. Przychodzą estońscy, właściwie Estończycy pójdą do mnie, ja im przedstawiam, ale zaraz, proszę księdza, tutaj po prostu mam to, a tutaj mam to. No przecież to jest zupełnie sprzeczne. No siedź na komputerze, prawda? I komputer, praca na komputerze wymaga chociażby jedną rzecz, logikę. Jeśli mylisz się i robisz jakiś złe tym, to wszystko niszczysz, ale pokazuje po prostu słowo error. A? Koniec historii, musisz na nowo zaczynać twoją pracę. Musisz być logiczny. I tutaj też. Nie może być tak, że istnieje to tutaj zupełne zmaganie, zupełna sprzeczność między tym podczas 2000 lat, jako niezmienna nauka Kościoła, niezmienne życie Kościoła i teraz zupełnie coś innego. Ale dodatkowo, jeśli to coś innego byłby jeszcze coś pięknego, ale to jest wypożyczone nie ze źródeł, że tak powiem, pięknych i dobrych, ale ze źródeł najgorszych wrogów Kościoła. I stąd rozumiemy, że teraz możemy mówić o tym Wielkim Piątku, kiedy to właściwie wygląda jak poranek, mówi jak smok. I wyniki są te, że właściwie ludzie teraz żyją według dwóch zasad. Będziecie jak Bóg. Każdy uważa się za Boga. W tym sensie, że robi co chce. Bo tylko Bóg może robić co chce. Rób ta co chce, tak ktoś tu powiedział, nie? A z drugiej strony właściwie tak samo wybór wiary, to co chcę wierzyć, to jest moja sprawa. Będziecie jak Bóg. Właściwie